Trzy. Bóg usprawiedliwia bezbożnego. Oto wiadomość dla ciebie. Znajdziesz ją w liście do Rzymian w rozdziale czwartym, werset piąty. Gdy zaś kto nie spełnia uczynków, ale wierzy w tego, który usprawiedliwia bezbożnego, wiarę jego poczytuje mu się za sprawiedliwość. Proszę cię, abyś zwrócił uwagę na następujące słowa. Tego, który usprawiedliwia bezbożnego. Dla mnie są to cudowne słowa. Nie dziwi cię to, że w Biblii zawarte są słowa tego, który usprawiedliwia bezbożnego? Słyszałem, że osoby brzydzące się nauką o krzyżu wykorzystują te słowa jako oskarżenie przeciwko Bogu i zarzucają Mu, że zbawia On grzeszników i przyjmuje do chwały najnikczemniejszych spośród nikczemnych ludzi. Zauważ, czytelniku, że werset ten jasno i wyraźnie potwierdza to oskarżenie. Przez usta swojego sługi apostoła Pawła, który napisał te słowa z natchnienia Ducha Świętego, Bóg przyjmuje na siebie tytuł tego, który usprawiedliwia bezbożnego. On niesprawiedliwych czyni sprawiedliwymi, przebacza tym, którzy zasługują na śmierć i okazuje łaskę tym, którzy na żadną łaskę nie zasługują. Czy myślałeś, że zbawienie jest dla dobrych? Że Bóg okazuje łaskę czystym, świętym i wolnym od grzechu? Czy wziąłeś sobie głęboko do serca to, że jeśli będziesz postępował dobrze, to Bóg cię nagrodzi? I czy nie uważasz, że nie możesz w ten sposób otrzymać łaski, ponieważ nie jesteś jej godzien? Dlatego werset mówiący o tym, który usprawiedliwia bezbożnego, jest dla ciebie taką niespodzianką. Nie dziwi mnie to, że jesteś tym zaskoczony, ponieważ łaska nigdy nie przestanie mnie zdumiewać. Czy nie jest rzeczą zdumiewającą to, że święty Bóg usprawiedliwia grzesznego człowieka? Na podstawie naturalnego w naszych sercach legalizmu zawsze mówimy o naszej dobroci i wartości i uparcie trzymamy się założenia, że musi być w nas coś dobrego, aby Bóg nas zauważył. Bóg, który widzi na wylot wszystkie oszustwa, wie, że nie ma w nas niczego dobrego. Powiedział, nie ma ani jednego sprawiedliwego. On wie, że wszystkie nasze cnoty są jak szata splugawiona. Dlatego też Pan Jezus nie przyszedł na ten świat, aby troszczyć się o dobro i sprawiedliwość oraz obdarowywać tymi rzeczami tych, którzy ich nie mieli. On nie przychodzi dlatego, że jesteśmy sprawiedliwi, ale aby uczynić sprawiedliwymi. On usprawiedliwia bezbożnego.
Kiedy adwokat idzie do sądu, to o ile jest człowiekiem uczciwym, podejmuje się on obrony osoby niewinnej i zabiega przed sądem o jej uniewinnienie oraz uwolnienie od fałszywych oskarżeń. Celem prawnika powinno być usprawiedliwienie osoby niewinnej i nie powinien on chronić strony winnej. Człowiek nie ma ani prawa, ani mocy, aby rzeczywiście usprawiedliwić winnego. Dokonanie takiej rzeczy to cud, który Bóg zastrzega wyłącznie dla siebie. On, który jest nieskończenie sprawiedliwym, suwerennym, wie, że na całej ziemi nie ma ani jednego sprawiedliwego, który by tylko czynił dobrze i nie grzeszył. Dlatego w nieskończonej suwerenności swojej boskiej natury oraz wspaniałości swojej niewypowiedzianej miłości podejmuje się zadania polegającego nie tyle na usprawiedliwieniu sprawiedliwych, ile na usprawiedliwieniu bezbożnych. Bóg przygotował środki i sposoby na to, aby bezbożny człowiek mógł stanąć przed Nim jako usprawiedliwiony i zostać przyjęty. On ustanowił taki system, w którym zachowując doskonałą sprawiedliwość, może on traktować grzesznika tak, jak gdyby grzesznik nie popełnił w swoim życiu żadnego przestępstwa, a nawet traktować grzesznika tak, jak gdyby był on całkowicie wolny od grzechu. On usprawiedliwia bezbożnego. Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników. Jest to rzecz niepojęta. Coś, co najbardziej zdumiewa tych, którzy otrzymali dar zbawienia. To, że Bóg mnie usprawiedliwił, jest dla mnie osobiście nawet teraz największym cudem, o jakim słyszałem. Bez Jego wszechmocnej miłości jestem ucieleśnieniem niegodności, skażoną materią i kupą grzechu. Na podstawie głębokiego przeświadczenia wiem, że Bóg usprawiedliwił mnie przez wiarę, która jest w Jezusie Chrystusie i traktuje mnie, jak gdybym był doskonale sprawiedliwym i że mam w Bogu dział i jestem współdziedzicem wraz z Chrystusem. Wszystko to wiem, a jednak z powodu grzesznej natury muszę zająć miejsce wśród największych grzeszników. Chociaż na to nie zasługuję, Bóg traktuje mnie tak, jak gdybym na takie traktowanie zasłużył. Przedtem byłem człowiekiem bezbożnym, a jednak On ukochał mnie tak bardzo, jak gdybym zawsze był pobożny. Któż może przejść nad tym do porządku dziennego? Wdzięczność za taką łaskę stoi ubrana w szaty zdumienia.
Jest to bardzo zaskakująca rzecz. Pragnę jednak, czytelniku, abyś zwrócił uwagę, że dzięki temu Ewangelia staje się bardzo przystępna dla ciebie i dla mnie. Skoro Bóg usprawiedliwia bezbożnych, wobec tego, drogi przyjacielu, On może usprawiedliwić i ciebie. Czyż nie zaliczasz się właśnie do takich osób? Jeśli teraz jesteś osobą nawróconą, to słowo to bardzo adekwatnie opisuje ciebie. Żyłeś do tej pory bez Boga, życiem będącym przeciwieństwem pobożności. Jednym słowem, byłeś i nadal jeszcze jesteś osobą bezbożną. Być może nawet nie uczęszczałeś do kościoła na nabożeństwa niedzielne, lekceważąc Dzień Pański, Dom Boży oraz Słowo Boże, co tylko dowodzi Twojej bezbożności. Być może, co jest powodem do jeszcze większego smutku, zacząłeś wątpić w istnienie Boga i nawet posunąłeś się do mówienia o tym. Żyjesz na tym ślicznym świecie pełnym dowodów obecności Bożej, a jednocześnie cały czas zamykasz swoje oczy na wyraźne dowody Jego mocy i bóstwa. Żyjesz tak, jak gdyby nie było Boga. W rzeczywistości byłbyś bardzo zadowolony, gdybyś mógł przekonać siebie ponad wszelką wątpliwość, że nie ma Boga. Być może tak żyłeś tak na tyle długo, że jesteś już dość dobrze ugruntowany w swoim postępowaniu, w którym nie ma miejsca dla Boga. Gdyby przyklejono ci etykietkę z napisem bezbożny, to byłoby to tylko stwierdzeniem oczywistego faktu. Tak samo jak nazwanie morza zbiornikiem słonej wody, czyż nie? Być może jednak jesteś osobą innego rodzaju. Regularnie przestrzegasz wszystkich zewnętrznych rytuałów i tradycji religijnych, chociaż twoje serce jest od tego dalekie. Pomimo tego jesteś osobą bezbożną. Chociaż spotykasz się ze sługami Boga, sam nigdy nie spotkałeś się z Bogiem. Jesteś członkiem chóru kościelnego, a jednak nie uwielbiasz Boga swoim sercem. Nie ma w twoim sercu ani krzty miłości do Boga, a w swoim życiu nie kierujesz się Jego przykazaniami. Należysz więc do tych, którym zwiastowana jest Ewangelia. Ewangelia, która mówi, że Bóg usprawiedliwia bezbożnego. To bardzo zdumiewająca rzecz, jednak tak się szczęśliwie składa, że oferta ta jest skierowana do ciebie. Po prostu pasuje do ciebie.
O jakże pragnę, abyś ją przyjął. Jeśli jesteś człowiekiem rozsądnym, zauważysz niezwykłą łaskę Bożą w tym, że Bóg okazuje łaskę takim jak ty i powiesz sobie: On usprawiedliwia bezbożnych, dlaczego więc nie miałbym zostać usprawiedliwiony? I to właśnie teraz. Zwróć też uwagę na jeszcze jedną rzecz. Zbawienie Boże musi być oferowane tym, którzy na nie zasługują i nie są na nie przygotowani. Jest rzeczą właściwą, aby ta zasada była zapisana w Biblii, ponieważ, drogi przyjacielu, usprawiedliwienia potrzebują jedynie ci, którzy sami niczego nie mają na swoje usprawiedliwienie. Jeśli któryś z moich czytelników uważa się za osobę doskonale sprawiedliwą, to znaczy, że nie potrzebuje on usprawiedliwienia. Uważasz, że dobrze wykonujesz swoje obowiązki i omalże czynisz niebo swoim dłużnikiem. Jeśli tak, to czego więc oczekujesz od Zbawiciela albo miłosierdzia Bożego? Czego oczekujesz od usprawiedliwienia? Na pewno musiałeś się znudzić lekturą tej książeczki, ponieważ nie ma w niej dla ciebie niczego interesującego. Jeśli ktoś przejawia taką dumną postawę, to proszę, aby mnie wysłuchał chociaż przez chwilę. To, że zginiesz, jest tak samo pewne jak to, że teraz żyjesz. Wy, ludzie sprawiedliwi wyłącznie dzięki własnym staraniom, albo zwodzicie innych, albo sami jesteście zwiedzeni, ponieważ Pismo Święte, które nie może kłamać, wyraźnie mówi: nie ma ani jednego sprawiedliwego. W każdym razie nie ma Ewangelii dla ludzi sprawiedliwych we własnym mniemaniu i dlatego nie mogę takiej Ewangelii zwiastować. Skoro sam Jezus Chrystus nie przyszedł, aby wzywać sprawiedliwych, dlatego i ja nie mam zamiaru robić to, czego On nie robił. Gdybym was wzywał, wy nie posłuchalibyście mego wezwania. Dlatego nie będę was wzywał jako ludzi sprawiedliwych. Wzywam was raczej do tego, abyście przyjrzeli się swojej własnej sprawiedliwości, aż w końcu zobaczycie, jakim jest ona złudzeniem. Nie jest ona nawet w połowie tak mocna jak pajęczyna. Przestańcie na niej polegać, uciekajcie od niej. Uwierzcie, że usprawiedliwienia potrzebuje tylko ten, kto sam w sobie nie jest sprawiedliwy. Tacy ludzie potrzebują właśnie tego, aby ktoś coś dla nich zrobił i dzięki temu usprawiedliwił ich przed sądem Bożym. Uwierzcie, że jedynie Pan Jezus wykonuje to, co jest potrzebne. Nieskończona mądrość nigdy nie podejmuje się wykonywania tego, co nie jest konieczne. Jezus nigdy nie podejmuje się rzeczy zbytecznych. Usprawiedliwienie tego, kto jest sprawiedliwy, nie jest pracą dla Boga, lecz raczej pracą dla głupca. Jednak uczynienie sprawiedliwym tego, kto nie jest sprawiedliwy, oto praca nieskończonej miłości i miłosierdzia.
Usprawiedliwić bezbożnego. Oto cud godny samego Boga i tym właśnie jest to dzieło usprawiedliwienia. Gdyby gdzieś na tym świecie jakiś lekarz odkrył skuteczne i bardzo wartościowe leki, to do kogo by się z tym udał? Do ludzi cieszących się doskonałym zdrowiem? Nie sądzę. Gdyby pracował w rejonie, w którym ludzie nie chorują, szybko doszedłby do wniosku, że nie jest to dla niego właściwe miejsce. Po prostu nie miałby tam nic do roboty. Nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, którzy się źle mają. Czy nie jest rzeczą równie oczywistą, że wspaniałe środki łaski oraz odkupienia przeznaczone są dla chorych dusz? Nie mogą być one przeznaczone dla zdrowych, ponieważ są w ich przypadku bezużyteczne. Jeśli ty, drogi przyjacielu, uważasz się za osobę duchowo chorą, to wiedz, że lekarz dusz przyszedł na ten świat właśnie do takich ludzi jak ty. Zgubiony z powodu swojego grzechu, to jesteś dokładnie tą osobą, którą obejmuje plan zbawienia. Kiedy Pan miłości zaplanował swoje dzieło łaski, miał na względzie ludzi właśnie takich jak ty. Załóżmy, że pewien szczodry człowiek postanowił darować długi wszystkim swoim dłużnikom. Jego szczodrość, co oczywiste, obejmuje jedynie tych, którzy są jemu cokolwiek winni. Jeden z jego dłużników może mieć wobec niego zobowiązanie sięgające kwoty tysiąca funtów, inny pięćdziesięciu funtów, et cetera. Wystarczy tylko, aby każdy z nich przesłał mu swój rachunek zobowiązań, aby uzyskać umorzenie długu. Jednak nawet najbardziej szczodry człowiek nie może umorzyć długu komuś, kto nie ma wobec niego żadnych zobowiązań. Wszechmoc nie ma mocy przebaczyć grzechu, jeśli takiego grzechu nie ma. Przebaczenie nie może więc dotyczyć tych, którzy nie popełnili grzechu. Przebaczenie musi być dla tych, którzy są winni. Musi być dla tych, którzy zgrzeszyli. Absurdem byłoby rozmawiać o przebaczeniu z tymi, którzy nie potrzebują przebaczenia. Przebaczeniu tym, którzy nigdy nie popełnili wykroczenia. Czy uważasz, że jesteś na pewno zgubiony, gdyż jesteś grzesznikiem? Jeśli tak, to właśnie dlatego możesz być zbawiony. Ponieważ uważasz się za grzesznika, to zachęcam cię, abyś uwierzył, że łaska jest przeznaczona dla ludzi takich jak ty. Jeden z autorów naszych pieśni kościelnych odważył się nawet napisać: Grzesznik jest uświęconym naczyniem. Duch Święty takim go uczynił. W istocie tak właśnie jest, że Jezus szuka i zbawia tych, którzy są zgubieni. On umarł i dokonał realnego odkupienia za realnych grzeszników. Kiedy ludzie nie bawią się słowami ani nazywaniem siebie nędznymi grzesznikami, jedynie ze zwykłej uprzejmości odczuwam wielką radość ze spotkania z nimi. Mógłbym całą noc rozmawiać z realnymi grzesznikami. Hotel Miłosierdzia nigdy nie zamyka swoich drzwi przed takimi ludźmi, ani w dni robocze, ani w niedzielę. Nasz Pan Jezus nie umarł za urojone grzechy. Krew z Jego serca została przelana w celu obmycia grzeszników z ciemnych plam grzechów, których nic innego nie mogło zmyć. Grzesznik jest dokładnie tego rodzaju człowiekiem, jakich Jezus Chrystus przyszedł wybielić. Pewien kaznodzieja któregoś razu głosił kazanie na temat wersetu, a już i siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Wygłosił takie kazanie, że potem jeden z jego słuchaczy powiedział mu: można by pomyśleć, że pastor głosił to kazanie przestępcom. Powinien pan wygłosić swoje kazanie w miejscowym więzieniu. Ależ nie, odpowiedział ten dobry człowiek. Gdybym głosił kazanie w więzieniu, to nie głosiłbym go na podstawie tego wersetu, ale innego. Prawdziwa to mowa i w całej pełni przyjęcia godna, że Chrystus Jezus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników. Właśnie tak, prawo jest dla tych, co uważają się za sprawiedliwych, aby skruszyć ich pychę, a Ewangelia jest dla zgubionych, aby nie doprowadzić ich do rozpaczy. Skoro nie jesteś zagubioną owcą, to czego chcesz od Zbawiciela? Czy pasterz ma szukać tych, którzy nigdy nie zbłądzili? Dlaczego gospodyni miałaby przetrząsać swój dom w poszukiwaniu pieniędzy, które nigdy nie wypadły z jej portfela? Lekarstwo jest dla ludzi chorych, zmartwychwstanie dla umarłych, przebaczenie dla winnych, wyzwolenie dla jeńców, a otwarcie oczu dla tych, którzy są ślepi. Jak można wytłumaczyć przyjście Zbawiciela, Jego śmierć na krzyżu oraz Ewangelię przebaczenia, jeśli nie na podstawie założenia, że ludzie są winni i godni potępienia? To właśnie istnienie grzesznika sprawia, że Ewangelia ma sens. Jeśli więc ty, mój przyjacielu, do którego kieruję teraz te słowa, zasługujesz nie na łaskę, ale na karę oraz piekło, to należysz do tych, dla których Bóg zaplanował i zarządził zwiastowanie Ewangelii. Bóg usprawiedliwia bezbożnych. Chciałbym tę prawdę przedstawić bardzo prosto. Mam nadzieję, że do tej pory jasno ją przedstawiłem.
Jednak powtórzę ją jeszcze raz. Wprawdzie jest ona bardzo prosta, jednak można ją zrozumieć tylko dzięki Panu. Początkowo człowiekowi duchowo przebudzonemu, który wie, że jest zgubiony i winny, to, że może naprawdę zostać zbawiony, wydaje się rzeczą bardzo niezwykłą. Uważa, że zbawienie może otrzymać jedynie jako człowiek skruszony, zapominając o tym, że jego skrucha jest także częścią jego zbawienia. Taki człowiek mówi: och, muszę stać się najpierw takim czy innym. To prawda, gdyż przyjęcie zbawienia sprawi, że stanie się takim czy innym człowiekiem, jednak zbawienie staje się jego udziałem, zanim staną się widoczne jakiekolwiek jego skutki. W rzeczywistości przychodzi ono do niego wtedy, kiedy zasługuje jedynie na ten prosty, żebracki, ordynarny i wstrętny opis – bezbożny. Oto cały on w chwili, w której dociera do niego Ewangelia Boża, aby go usprawiedliwić. Pozwólcie więc, że zachęcę każdego z was, którzy nie znajdują w sobie niczego dobrego, którzy boją się, że nie mają nawet dobrych uczuć, bądź czegokolwiek, co mogłoby ich polecić Bogu, przyjmijcie do swych serc jako pewną prawdę to, że nasz łaskawy Bóg może i chce przyjąć was bez żadnych innych rzeczy, które mogłyby was polecić przed Nim oraz z własnej woli przebaczyć wam. Nie dlatego, że jesteście dobrzy, ale dlatego, że On jest dobry. Czyż to nie On uczynił słońce po to, aby świeciło nad złymi i dobrymi? Czyż to nie On daje lata urodzajów, zsyła deszcz oraz słońce we właściwym czasie nad najbardziej bezbożnymi narodami? Nawet mieszkańcy Sodomy mogli cieszyć się słońcem, a Gomora rosą. Och, przyjacielu, wspaniała łaska Boża przekracza moje i twoje zrozumienie i chciałbym, abyś myślał o niej z szacunkiem. Tak jak niebiosa górują nad ziemią, tak też myśli Boże górują nad naszymi myślami. On może okazać wielką hojność w przebaczeniu. Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby zbawić grzeszników. Przebaczenie oferowane jest tym, którzy są winni. Nie próbuj sam się zmienić na lepsze i robić z siebie kogoś, kim tak naprawdę nie jesteś. Przyjdź takim, jakim jesteś, do tego, który usprawiedliwia bezbożnego. Jakiś czas temu pewien wielki artysta namalował niektórych ludzi z miasta, w którym mieszkał, i ze względów historycznych postanowił umieścić na tym obrazie niektóre dobrze znane osoby z tego miasta.
Wszystkim mieszkańcom znany był pewien zamiatacz przejść ulicznych przed bogatymi przechodniami, który chodził brudny i nieuczesany i w podartym ubraniu. Na obrazie tym było specjalne miejsce dla niego. Artysta powiedział temu szorstkiemu i obdartemu człowiekowi: dobrze panu zapłacę, jeśli przyjdzie pan do mojego studia i pozwoli mi namalować pańską podobiznę. Następnego dnia rano człowiek ten przyszedł do artysty, ten jednak odesłał go z powrotem, ponieważ przyszedł z wymytą twarzą, uczesany i w porządnym ubraniu. Artysta zaprosił go do studia w charakterze żebraka i tylko takim chciał go namalować. Podobnie jest z Ewangelią. Otworzy ona przed tobą swoje podwoje jedynie wówczas, kiedy przyjdziesz jako grzesznik, nie inaczej. Nie czekaj na poprawę swojego życia, lecz przyjdź natychmiast, aby uzyskać zbawienie. Bóg usprawiedliwia bezbożnego i Ewangelia przychodzi do ciebie dokładnie tam, gdzie teraz jesteś. Przychodzi do ciebie wtedy, kiedy jesteś w swoim najgorszym stanie. Przyjdź w swojej chorobie, przyjdź do swojego niebiańskiego Ojca z całym swoim grzechem i grzesznymi nawykami. Przyjdź do Jezusa takim, jakim jesteś, trędowaty, brudny, nagi, nieprzygotowany do tego, aby żyć, ani aby umrzeć. Przyjdźcie wy, którzy jesteście omiecinami stworzenia, przyjdźcie, chociaż nie spodziewacie się niczego lepszego niż śmierć. Przyjdźcie, chociaż wisi nad wami rozpacz, która dręczy was niczym przerażająca zmora. Przyjdźcie do Pana i proście Go, aby usprawiedliwił jeszcze jednego bezbożnika. Dlaczego nie miałby On usprawiedliwić ciebie? Przyjdź, gdyż to wielkie miłosierdzie Boże jest przeznaczone właśnie dla takich jak ty. Wcześniej już to powiedziałem i nie można tego silniej podkreślić, że to sam Pan Bóg wybrał dla siebie łaskawy tytuł tego, który usprawiedliwia bezbożnego. On czyni sprawiedliwymi i sprawia, że są traktowani jako sprawiedliwi ci, którzy z natury są bezbożni. Czyż nie jest to dla ciebie cudowna wiadomość? Czytelniku, nie odkładaj tego na później, lecz dobrze rozważ to teraz.